O, koleś, wstawaj. Ech, on nie żyje, ale ja tylko żyję. I nie wiem, co mam. Jakiś człowiek nas uwięził. Nas nie chce zostawić. Ziemniaczki, wstajemy. Gdzie wstajemy? Wstajemy. Zamknij się. Coś ty powiedział? Gdzie zamknij się. Jeżeli ty mi coś zrobisz, a ja ci to zrobię. Jestem szkieletem. Ała. Kurde. Dobra, ten jeszcze żyje. Teraz klapę i znów go wsadzić, ale teraz tak porządnie, że oni nawet nie wyjdą. Uch. Dobra. Teraz nie ma szans, że wyjdą. O, cześć. Cześć. Nie wiem, ile tutaj jest. No i mnie zastrzelili. Stąd co się stało? O, no, straciłem rękę. Nawet nic nie straciłem. A nie. Szkoda, że ja straciłem rękę. Patrz. To nie ma co robić. Widzisz. Musimy się jakoś stąd wydostać. No okej. Dobra. Teraz musimy jakoś się przedostać, ale możemy mieć okienko na tego pana. Dobra, słuchaj, to są ci szkielety, którzy mogą się wydostać. Co powiedzieliście? My nie umiemy zniszczyć tej głupiej ściany. Ej, dobra, nie bij w to. Muszę. Oni się wkurzają. Dobra. To przesadziłem. Szkielecie, wstawaj. Nie, nie żyję. Wstawaj! Szkielet, gdzie ty jesteś? Aha, no tak. Go strażnicy zabrali. Dobra, to ja muszę się wydostać. Trochę to... Dobra, trochę przesadziłem. To mogę ręką. Jeszcze ta, jeszcze ta, jeszcze ta, jeszcze ta, jeszcze ta, ty, Oła, dobra. Nie będę bez ręki. Raz, Dobra, nie, bo już mi krew leci. Ale jestem szkieletem, to jak może krew mi lecieć? Jestem przecież żywym, dziwnym szkieletem, który jakiś człowiek mnie zabił. Wypuśćcie mnie. Cicho tam. Cicho. Cicho.
Wy mówicie, co mam robić? Zastrzel go. Ała. Tyk. Spadaj. Co tu się dzieje? Hehe. Teraz każdy się pali, a ja nie. Będziecie moimi wrogami. Ty spadaj z mojego kolana. Au. Dobra. Już chyba muszę uciec. Puśćcie mnie. Wpuśćcie. Wpuśćcie. Nie wiem, czy ja żyję. Dawaj, szkielecie twardy. Musimy uciec. Musimy poważnie uciec. Dobra, uciekłem. Tylko te nogi się tak dziwnie trochę zachowują. Dobra. To jest mój chyba koniec, ale tych szkieletów to jeszcze nie. Bo oni będą moimi wrogami.